Siemano, z tej strony Polski Damian, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Sąsiedzi z Piekła rodem jeden. Właśnie tak. Okej, rozpoczynamy grę i mamy już tu ostatni poziom do następnego sezonu. Juhu! I zobaczcie, nawet już tu nam się sezon trzeci odblokował. To jest super, jest super, nie powiem, nie powiem. Super, jest super. Hmm. Yy, a, ten, a tutaj ten ostatni poziom się nazywa Czas na grilla, więc rozpoczynamy. Przedstawia, tak, tak, tak. Okej, weszliśmy. A świni już nie ma. Mm, papuczka jest, schaby są, wszystko jest, roślinka jest, haha. Gaśnica. Hmm. Okej, bierzemy, tutaj nie ma nic, tak myślałem właśnie, że nic nie będzie. Tutaj coś będzie? Chyba nie. Nie, jest, jest. Oj, to bardzo dużo. Ej, a to? A tu nie wiem, czy zaraz zbiję. Ale on to troszkę będzie jadł. Hehe. Hmm. Się już pośliznął. On nie śpi, to dobrze. Kacia idzie tutaj do tego grilla. Że tutaj byśmy podmienili. Ciekawe, ile on to będzie robił. On to robi krótko. Się obudziła papuga. Przepraszam cię, papugo. Bardzo cię przepraszam. Ten poziom jest bardzo fajny. Bardzo mi się podoba ten poziom. A nie, on idzie do tutaj do toalety? Nie myślałem, że będzie szedł do toalety. Hmm.
Te dobrze, dobre są takie, takie mię-, mięska, takie z grilla, dobre są. Dla mnie te są też dobre. Więc tutaj... O, zdążyliśmy. Zdążyliśmy na szczęście. Nie ma nic. To chyba musiałem poplątać. Tak. To musimy dać... Nie. To musimy dać... Tu. Zdążyłem? Nie, nie zdążyłem tego zrobić, kurde. Szkoda. <laughs> Teraz patrzcie. Jak, jaka panika. <laughs> O Jezu, jak spanikował. Ma roślinkę, fajna, fajna roślina. Mięsożerna. Tutaj pierw u góry zrobimy wszystkie psikusy. Jeszcze tylko dwa, no i ja wiem, które to są te dwa. Teraz tylko na niego czekamy, aż tu przyjdzie, ja wtedy se spokojnie wyjdę. Tak fajnie chodzi on. Patrzcie na to. <laughs> Ale musiał zabić. No i tutaj będzie już ostatni kawał. Psikus, psikus nie kawał. To szybko mu spada i już spadło. Szkoda.
No i co? Przeszliśmy ten poziom. Super, znowu. Dobra, tam kit z tym, z tymi nagrodami. Chociaż tutaj się nie dziwię. <laughs> Okej, okay, mamy już sezon trzeci. Jehu! Jeszcze jakieś dziesięć minut nagrywania jeszcze mi zostało, więc spokojnie, sezon trzeci możemy rozpocząć. Wielkie pranie. Czas dziesięć minut, wow. A zobaczcie, jest piwnica. To super. Będzie coś? Jest coś, jest. O. Tak. Szklane kuleczki. Tu nic nie ma. Nie, on idzie do pralki. Trochę czekam. Mhm. A patrzcie, jak ja głupiem, już mogłem wyjść, no i robić rzeczy inne. Tu mu kuleczki trzeba rozsypać. Coś można wziąć? Można. Stąd co weźmiemy. Mamy obcęgi. Nie ma już nic. Trzeba może mu popsuć. A to? Tak. To trzeba chyba też, o ile pamiętam, kabel. I patrzcie, haha, pokój nowy. Super, mm, superancko, superancko. On już nie ma papugi, tylko psa. To chyba trzeba położyć ten... To chyba, no to tu wtedy. Teraz chodźmy tutaj. I go czeka niespodzianka.
O. A żeby teraz go nie obudzić, tego kundla. O, popieścił go prąd. To musiało boleć. Nie no, musiało, na pewno bolało. Pies się nie obudził. Jaka cisza. Patrzcie, on zamordował papugę i swoją świnię. Nie, dlaczego? Albo tutaj pójdziemy zobaczyć. Znowu coś się popsuło mu. A musimy mu pranie zafarbować tym. Coś tak czuję, wiecie? <laughs> Popsuło się. Nie! Ja cię zlał nas. Ponowimy to, teraz na szybkiego robimy. Ja tyle już mieliśmy tego zrobionego. O Boże. Dawaj szybko. Tu mu kuleczki roz... rozsadzimy. Żeby się pośliznął. Dobra, robimy to trochę szybciej, to będziemy robić. Taka, taka, takie coś, o. Się już pośliznął. Hmm, a gdzie to? Chyba do ryb to musimy dać. To pewnie będzie jajko. Nie. Nie ma nic, patrzcie. Patrzcie, patrzcie.
Idzie żelazko to zrobić. A to musimy chyba dać na ten, na pranie. Tak, chyba tak. No to. A z tym chyba nic nie, nie musimy robić. Dawaj. Się jara. Już są dwa. A jeszcze będzie te pranie zdejmywał. Hmm. A to? Tak, chyba to. Hmm. Patrz, jeszcze mam ten kabel. Kurde. A musiałem to zawalić. A idzie żelazko rozwiesić. A ja jestem gdzie? Tutaj jestem. <laughs> Nie wiedziałem, gdzie jestem akurat. Trochę śmieszne. Fajny jest ten pies, o tutaj taki słodziutki. Te pranie powiesi, tam pójdzie i wtedy będziemy mogli to zrobić. Patrzcie, urosła. Ryba urosła i takie coś. I teraz tutaj jeszcze będzie kawał X. Hehe. Mhm.
A wzdycha? A, Boże, Boże. A, chyba to musimy zebrać też tą łopatką. Patrzcie, ja nawet nie zauważyłem z tego kwiata. I to musimy chyba... Czekajcie, pierw to ja tak zrobię i to chyba musimy do tego dać. Tak myślę. Tak. Ziemia z łopatką. Mhm, nie, nie. Tak, nie. Mhm. Czemu nie? No przecież... A, już wiem, gdzie to musimy dać. Tutaj są nawet wskazówki, jak to się przytrzyma. To tu musimy dać. Aha, pewnie nie. Nie, nie, tak. Nie wcale. To musimy mu popsuć. To wino musimy wziąć. To dać tu. To dać tu. No i chyba mamy te cztery kawały. Nie, nie mamy jednego kawału, ale kit z tym jednym już. Co z tym zrobić? No tutaj tego nie da się. Może tam? Nie. Dobra, nie wiem, pomieszało mi się coś. Nie wiem, dobra, tam tak i tak też może być. Już te nagranie ile już ma? No już sporo ma. Z siedemnaście minut chyba jakieś. Albo więcej, już może dwadzieścia. Ohoho.
No to już mamy minimalny proces. Nie, sześćdziesiąt pięć trzeba, ale tutaj jeszcze będzie, no to spokojnie. A, już jest. siedemdziesiąt pięć mamy minimalny. Z tą ziemią teraz co zrobić? Hmm, tu ją dać, tu ją dać? Nie wiem. Nie wiem, gdzie ją dać. Będzie pięknie plamić ta ziemia. Coś z ubraniami pewnie. Lecz nie wiem do końca co. Nie wiem, nie wiem. Tutaj no to raczej nie chcę. Na to, o. No czemu nie? Nie wiem, dobra. To ja ten odcinek już kończę. Do zobaczyska, trzymajcie się, cześć!